No, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Ja się nazywam J B Januszek i dzisiaj zagram sobie w Bedwarsy. Ale pod jakimś względem te Bedwarsy nie będą zwykłe, ponieważ dzisiaj gram sobie na moim nowym systemie Windows, jakim jest Windows jedenaście. I w dzisiejszym filmie opowiem wam trochę, jak mi się gra w Minecrafta na Windows jedenaście, jak współpracuje O B S z Windowsem jedenaście, bo to też jest ważna rzecz, oraz powiem wam, czy opłaca się instalacja. Więc ja zapraszam was do grania, do oglądania dzisiejszego odcinka. Arenka się zaraz rozpocznie. Dokładnie zostało siedem sekund. No już cztery, trzy, dwa, jeden. Dobrze, to zaczynamy sobie grę. No jeżeli chodzi o F P S, no to tak, nie są one powalające. W granicach zazwyczaj tak stówki się opierają, natomiast jest większa płynność niż na Windowsie dziesięć. Tutaj czuję, że gra jest oczywiście płynniejsza. Na Windowsie dziesięć miałem sto dwadzieścia, sto trzydzieści, nawet sto czterdzieści F P S momentami, ale tam było odczu-, było odczuwalne coś takiego, że mimo tylu F P S-ów, yy, gra nie była jakoś płynna. Natomiast na Windowsie jedenaście gra ta została znacznie, można powiedzieć, upłynniona, przez to oczywiście gra się lepiej. To jest oczywiście dużą zaletą. Wow, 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 co to było? Dobra, to będzie dobre. Jak wygram tą grę, to już mam fajny odcinek. Ale akcję zrobiłem. O chłopie. To była do-, to było dobre, nie żeby coś, to było dobre. I dzisiaj gramy sobie oczywiście na serwerze CraftMc, ponieważ na derpie są takie, e, wyłączyli antycheata i gra się tak źle, że się nawet nie opłaca tam wchodzić. Dobra. Nie mam kilofa. Kurczę blade. Kurczę blaszka. Nie! Jeszcze sfailowałem. Dobra. Okej. Ale mnie odrzucił. Dobra, porobiłem. To jest spokojna gra, trzeba spokojnie grać, tu się nie można pocić. Dobra, jakoś mi się udało. Jestem już zadowolony. Pod tym względem jestem już zadowolony. Okej. Wracamy na beda. O właśnie, o właśnie, o tym mówię, że tam się chłop czai i za niedługo może do mnie przyjść. Więc obuduję beda dla własnego bezpieczeństwa oraz oczywiście dla bezpieczeństwa mojego wspaniałego, kochanego łóżeczka. Bo nie chcielibyśmy, żeby się rozwaliło. Albo żeby ktoś je rozwalił. Ja do tego oczywiście nie dopuszczę, żeby ktoś się rozwalił. Będę walczył. Przynajmniej powalczę tyle, ile się da. Jak przegram, to przegram. Jak wygram, to wygram. No, no już dzisiaj strzeliłem sobie dwa winki skromne. Więc jakoś bardzo mi na tych winach nie zależy. Ja po prostu chcę mieć odcinek. I tak, y, może jest jakaś różnica w nagraniu, może nie ma, ale bawiłem się trochę w ustawieniach y, mikrofonu i troszeczkę jakość poprawiłem. Dobra. Ale się spociłem, o ja cię kręcę, ale teraz to jest naprawdę get spocone. Poszło dobre spoconko. Teraz się zacząłem dobrze pocić i wyszło. Wyszło jak wyszło, czyli dobrze. No, że tak. Ale musiało być słychać moją myszkę, jak w nią nawalam. Dobra. T N T-ków do szczęścia nie potrzebuję, więc oczywiście go nie biorę. Niebieski. O, dzień dobry, witam, witam. No siema, kurcze blade. Kurcze blaszka. Nie żeby coś, byku, nie masz beda. Pro, łatwo z tobą. Zjadam refola. No teraz tryb spoceńca wszedł dobrze. Very, very dobrze. Cztery refile, odkładam złotko. I teraz tak. O, ho, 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 jeszcze kolejny, o dzień dobry. Pan Grey, o witam, witam. Wow, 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 wow. Zaczynam się już rozgrzewać. Ja to widzę, że się zacząłem rozgrzewać. Chyba że zaraz spadnę, no się wywalę. To nie będzie ciekawie. Chyba że chłop powie, a strzelę do ciebie z firebola. Też tak się mogło stać, ale chyba się nie.
Co jest? Co się dzieje? Co się dzieje? Co jest grane? Ja nie mogę. Co jest ze mną? Co jest? Co się dzieje? A ja nie, ja nie mogę. Co się ze mną dzieje, że ja taki dobry? Co jest grane? Nie, no we. Co tak dobrze mi idzie? Co się stanie? Ja nie mogę. Ja, ja takie, ja takie dzisiaj rzeczy odwalam, że to się w głowie nie mieści. Jezu. Ja już się zbyt bardzo ja podjarałem, to widać. Jezu! Oj, oj, nie, nie, nie dobijesz, nie dobijesz. Co jest? Co się dzieje? Co jest grane? Co jest? Co jest? Ja nie mogę. Co się dzieje? Co jest? O Jezu, co jest? Spokojnie. Co się dzieje? Co się dzisiaj dzieje? To jest niemożliwe. Co się dzisiaj dzieje? Co jest? Co jest? Nie mogę! Zostawcie łapkę w górę. Co jest? Ja się nigdy, ale nigdy w życiu się tak nie cieszyłem z czegoś. Ja nie mogę. Ja po prostu nie mogę. Co się dzisiaj dzieje? Przecież to jest tak gruby film. Ja mam nadzieję, że to się nagrywa, bo jak się nie nagrywa, to ja nie wytrzymam, ja się pójdę zabić. Ale to jest niemożliwe, co ja dzisiaj robię. To jest naprawdę, zostawcie koniecznie łapę w górę, weźcie suba, od razu walnijcie, z dzwonkiem najlepiej. To jest za takie akcje, no to się należy jakaś, nie, wiecie, nagroda. Ja sobie oczywiście pożeram refola. I wychodzę chłopowi na przywitanie, strzelam mu ładnego kopa. Oj. Wygrałem to! Dziękuję za obejrzenie tego materiału, jak wam się spodobał, wiecie, zostawcie łapkę w górę. Ogólnie polecam Windowsa jedenaście, super się gra na Windowsie jedenaście, jest bardzo dobra płynność. Serdecznie dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Yy, Zapraszam oczywiście do innych odcinków, macie je oczywiście z prawej oraz z lewej strony. Dziękuję serdecznie za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnych filmach, które pojawią się już za niedługo. Pozdrawiam cieplutko, udanego dzionka, no i cześć!